Dzień dobry. Możemy powiedzieć, mamy to. Mamy program dofinansowania in vitro w programie ministerialnym. Podstawowe pytanie, kto do takiego programu może przystąpić? Otóż mogą przystąpić pary, które mają stwierdzoną bezwzględną niepłodność bądź niepłodność niepoddającą się leczeniu przez co najmniej rok. Mogą do tego programu przystąpić również pary, które nie mogą z własnych komórek uzyskać ciąży, więc refinansowane będzie dawstwo oocytów, jak i dawstwo nasienia. Co możemy powiedzieć o kryterium wieku? Program zakłada, że kobieta do czterdziestego drugiego roku życia będzie mogła skorzystać z programu in vitro, jak również z programu dawstwa nasienia. Do czterdziestego piątego roku życia będzie mogła taka kobieta skorzystać również z dwóch cykli z zastosowaniem komórek dawczyni. Natomiast jeśli chodzi o mężczyzn, i tu mała niespodzianka medyczna również, taki mężczyzna nie może przekroczyć, przekroczyć pięćdziesiątego piątego roku życia. Nie wiem, czym to podyktowane, nie do końca rozumiem medyczne uzasadnienie. Pewnie jak coś by się dało tutaj wyjaśnić, być może mój własny PESEL tutaj przemawia trochę, żeby żachnąć się na to kryterium, ale tak jest. Do pięćdziesiątego piątego roku życia mężczyzny. Kolejnym pytaniem, jakie się rodzi w kwestii tego programu, to jest odpowiedź na pytanie, ile procedur może taka para lub kobieta wykonać. Więc ustalono, że z własnych komórek i z dawstwem nasienia możliwe będzie wykonanie czterech cykli programu in vitro, czterech pełnych cykli. Jeśli taka pacjentka nie zajdzie w, w ciążę z tych czterech cykli, bądź spełnia od razu kryteria do dawstwa komórek jajowych, to mamy dwa dodatkowe cykle, które możemy wykonać, korzystając z komórek dawczyni, przy czym w jednym cyklu możliwe będzie zapłodnienie sześciu komórek jajowych.
Łącznie więc jedna kobieta może podejść do sześciu refundowanych cykli w programie ministerialnym. Jeśli chodzi o dawstwo zarodków, bo to też jest refundowane w tym programie, kobieta będzie mogła podejść do sześciu transferów, licząc to jako cykl, do sześciu transferów z zastosowaniem y, darowanych zarodków. Uważam, że jest to bardzo szeroki program i z punktu widzenia medycznego skuteczność programu dla kobiet, które podejdą do tego, powinna być wysoka. Jakie mamy kryteria ściśle medyczne? Otóż w tym projekcie zrezygnowano z kryteriów hormonalnych, natomiast skupiono się bardziej na tym, co możemy uzyskać u, u danej pacjentki i jakie szanse dana para ma na wyhodowanie zdrowych zarodków. Dlatego te słynne kryterium A M H, czyli, czyli hormonu, który nam mówi o rezerwie jajnikowej, nie jest brane pod uwagę. Również F S H nie jest brane pod uwagę. Wykluczona będzie tylko taka para, która w dwóch kolejnych cyklach stymulacji nie uzyska co najmniej dwóch prawidłowych komórek jajowych zdolnych do zapłodnienia i do uzyskania dobrych, zdrowych embrionów. To jest również bardzo, bardzo e, korzystne dla pacjentów, dla par starających się o uzyskanie ciąży. A co powiedzą pary, które podchodziły już do programu refundowanego na przykład wcześniej w czternastym szesnastym roku, jak również pary, które korzystały z dofinansowania w programach samorządowych. Otóż tutaj, tutaj poszła ta słynna gruba kreska. Czyli wszyscy zostali potraktowani równo, nieważne czy ktoś korzystał już z dofinansowania jakiegokolwiek, dla wszystkich par starających się od pierwszego czerwca, bo taka jest data rozpoczęcia refundacji, czeka, czekają takie same warunki refundacji. Kolejny bardzo pozytywny sygnał, ponieważ jeśli komuś nie powiodło się wcześniej w cyklach refundowanych, uzyska dodatkowe wsparcie na kontynuowanie dalsze leczenie, które, mam nadzieję, przyniesie urodzenie zdrowych dzieci. Chciałbym uspokoić również tych pacjentów, którzy już posiadają dzieci i chcą jeszcze powiększyć swoją rodzinę, a mają z tym kłopoty. Również dla par, które już posiadają dzieci, refundacja jest dostępna i takie pary skorzystają z tych samych praw jak pary, które nie posiadają dzieci.
W przypadku niektórych programów samorządowych bywało tak, że jeśli ktoś już posiadał dziecko, to nie mógł skorzystać z takiego dofinansowania. Tutaj takich ograniczeń nie przewidujemy. Pytanie, czy procedura będzie w pełni finansowana. Nie znamy jeszcze dokładnie odpowiedzi, co będzie z lekami. Leki są już finansowane, ale tylko do trzech cykli. Tutaj jeszcze czekamy na, na nowe informacje. Natomiast program zakłada, że ta część kliniczna, biotechnologiczna, przechowywanie zarodków, transfery, to wszystko będzie objęte refundacją, więc teoretycznie rzecz biorąc, pacjenci, jeśli dołożą do tego programu, to będą to naprawdę niewielkie pieniądze, ponieważ cały proces leczenia in vitro w zasadzie jest objęty tym programem i tym, co jest zaplanowane do wykonania w trakcie tego programu. Bardzo dobra informacja dla naszych pacjentów, zarówno obecnych, jak i przyszłych. Program również adresowany jest do pacjentów onkologicznych. Finansowanie zabezpieczenia płodności, które jest objęte w tym programie, ma szansę zlikwidować ten ciężki problem zarówno finansowy, czasowy, jak i również emocjonalny dla pacjentów w przypadku, jeśli zachorują na chorobę nowotworową. Tacy pacjenci będzie, będą mogli w ramach programu dokonać próby zachowania płodności poprzez zamrożenie gamet, czy to komórek jajowych, czy nasienia. Kryteria dostępu do leczenia onko-fertility, czyli do zachowania płodności wiekowe, są czterdziesty rok życia do czterdziestego roku życia u kobiety, a u mężczyzn do czterdziestego piątego roku życia. Jest to dla tych pacjentów szansa. Mamy nadzieję, że będzie to coraz powszechniej wiadome i coraz powszechniej stosowane postępowanie w przypadku ciężkiej choroby, jaką jest każda choroba nowotworowa wymagająca chemoterapii, która później prowadzi do niepłodności u takich pacjentów. Mamy kolejne pytanie, które na pewno zadają sobie nasi pacjenci i będą zadawali w naszych klinikach. Kiedy, od kiedy tak mają szansę na skorzystanie z tego programu? Otóż według zapowiedzi program ma wystartować pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli już za, za półtora miesiąca i ma trwać do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Takie programy zdrowotne, bo jest to program zdrowotny, muszą mieć swoje ramy czasowe. Nam pozostaje tylko mieć nadzieję, że tego typu leczenie będzie finansowane przez zdecydowanie dłuższy okres czasu, że nie będzie żadnych przerw w finansowaniu tego leczenia. Sami jesteśmy ciekawi, jak będzie to wykorzystane i na ile będziemy w stanie pomóc naszym pacjentom. A że będziemy w stanie, tego jesteśmy pewni. Kolejny problem to jest kontynuacja programów samorządowych. Nie jest to problem y, tak naprawdę nasz, ani w tym momencie, jeśli wejdzie krajowy, krajowa refundacja, problem pacjentów. Po części <laughs> będzie to kłopot dla samorządów albo może przyjemny kłopot, bo y, prawdopodobnie większość pacjentów skorzysta z dofinansowania właśnie objętego programem y, wspierania leczenia metodą in vitro, na który rocznie jest zagwarantowane, przeznaczone pięćset milionów złotych. Jest to kwota, która powinna wspomóc pacjentów w sposób naprawdę znaczący. Więc w moim odczuciu ja uważam, że programy samorządowe po prostu przestaną cieszyć się wzięciem, popularnością, ponieważ nie będzie takiej potrzeby. Co z tym zrobią samorządy? Zobaczymy. Sądzę, że to po prostu te środki zostaną przekierowane na inne ważne cele, jakie samorządy na pewno znajdą w swoich miejscach zamieszkania, w swoich miastach, w swoich gminach. Tyle informacji na dzisiaj. Czekamy na ogłoszenie konkursu. Potrzebne są pewne zasoby sprzętowe, kadrowe, żeby zostać realizatorem. Mamy nadzieję, że Klinika Bocian będzie w szerokim, szerokim froncie reprezentowana w realizacji tego programu. Dziękuję bardzo.